Dzień dobry. Bardzo dużo pacjentów obawia się swojej pierwszej wizyty u urologa, więc może troszkę rozwiejmy ten strach. Podczas pierwszej wizyty pacjenta pytam się, jaka jest jego główna dolegliwość, z którą zgłasza się do mnie. Następnie zadaję serię pytań pomagających mi naprowadzić, co może być przyczyną jego problemu. Następnie pytam się o leki, choroby przewlekłe, uczulenia oraz operacje, jakie przeszedł. Następnie, jeżeli pacjent ma jakieś wyniki badań, proszę, by mi je przedstawił. Najczęściej na pierwszej wizycie interesuje mnie u każdego praktycznie pacjenta badanie ogólne moczu, kreatyninę oraz, jeżeli to jest pacjent po 40 roku życia, poziom PSA. Następnie udajemy się do pokoju obok bądź do gabinetu z USG, gdzie wykonuję USG układu moczowego, jeżeli trzeba to USG jąder, oraz badam pacjenta fizykalnie. Jeżeli pacjent jest po 40 roku życia, także wykonuję badanie palcem przez kichę stolcową. Pozdrawiam i do zobaczenia.